Na odjezdnym. Wierzę w rzeczy niewidzialne, w niesłyszalną muzykę. Wierzę w niewypowiedziane słowa, pozostające w domyśle i te nie do pomyślenia, choć przecież gdzieś istnieją. Wierzę w krzyk milczenia, wierzę w zdolność przekraczania granicy czasu i terytorium przez wiersz, który umie unieść się i z tego języka do języka innego lekko przemieścić się stopami z ołowiu. Wierzę, że nieistniejące przemieni mnie i oświeci, żeby mi się ciszej znikało z tego świata bez płoszenia motyla zamyślonego nad kwieciem, bo niebawem być może to on stanie się mną. Bez vis-à-vis. Mój dzień bez vis-à-vis, także noc. Ale nocą jakby mniej, kiedy się wierzy, że sen zwróci to, co zagrabione. Ci, którzy teraz idą z krajem zmierzchu, tuląc się do siebie, nie wiedzą, jak to jest, kiedy ktoś nagle zostaje bez swego vis-à-vis. Rozmawiają ze mną, jak gdyby nic przerażającego nie zaszło. Jakby nie wiedzieli, że jestem już z innej planety, już nie stąd. Lata 50., lata 60., dawny Wrocław. Między ulicą Smoluchowskiego i Norwida już tam nieistniejące ogródki działkowe, truskawki, wiśnie, zapach kopru.
Bryza od przystani AZS-u koło Politechniki, a poniżej przedwojenna wozownia. Nawoływanie wozaków, parskanie koni, ciężkich koni pociągowych, człapiąc rozwożą węgiel, rozwożą węgiel i brykiety węglowym miałem. Znaczą szlak, który wiedzie do i od wozowni do ich podków odbitych w czarnym miale, świr płoszonych wróbli ucztujących na ich nawozie. Nad tym fruwają furmańskie przekleństwa, tną powietrze jak z bicza trzas ostry. Gdzie tam to wszystko? Te ciężkie wozy, konie, podkowy. Gdzie to wszystko odeszło? Istnieje już tylko pod moją powieką. Tu w latach 50. jeden przy drugim kładziono nagrobny kamień napisem do spodu z niemieckiego cmentarza. Napisem do spodu my, studenci, w tamtych akcjach społecznych kładliśmy na groby kamień pod nową Politechnikę, podczas gdy jeden z nas, głosząc, że naszą generacją od czasu wojny nosi pod czaszką kulka dum-dum, wyprzedził o lata gwiezdne Hrabala odlotem ze szpitalnych okien. Co się stało, że młodzi chłopcy z lat 50., 60. nie chcieli dłużej żyć? Ten skacze z okna, tamten pakuje do ust lufę myśliwskiej broni. Strzela. Inny połyka zawartość fiołki. Skacze pod pociąg albo rygluje się w pustej chacie z hektolitrem gorzały. Na umór. Jeden po drugim odchodzą, imitując chwacki gest. A my, którzy pozostaliśmy, co nam z tego przyszło, żeśmy zostali? Co było złączone, jest okaleczone. Nie macie pojęcia, jak to jest, kiedy nagle zostajesz sam i niczyj, i kiedy to cię dopada na zawsze.
że tracisz to upragnione vis-à-vis, podczas gdy tamci idą, tuląc się do siebie, jak gdyby nic, idą z krajem zmierzchu. Szczęście, nieszczęście. Najszczęśliwszą miłością jest miłość nieszczęśliwa. Struną G zerwaną ze skrzypiec oplata pamięć i bierze górny ton od zapachu róży lub chryzantem. Na twym losie układa się zdobną bombonierkę z kokardką w korze srebrzystym, czułym wspomnieniem czystych uniesień i melancholii. Prosi się o wiersz własny albo przeczytany przez kogoś innego, podczas gdy miłość szczęśliwa, trafiona nagłym grotem śmierci, ogałaca cię. Skacze w przepaść bez dna, w rozpacz, w stan bez przyszłości. Taka miłość, jej utrata jest jak tsunami. Przemienia cię w słup lodu. Już nie żyjesz. Tylko zdaje ci się, że żyjesz, a nieistniejące staje ci butem na gardle. Z niczym tu przyszłam i odejdę z niczym. I wkrótce będzie, jakby mnie nie było.